Łukasz Kopczyński, witam w pierwszym w nowym roku i ósmym w całej serii odcinku Kidsowych Wiadomości. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zakończyliśmy w iście gwiazdorskim stylu, a w nowy rok wchodzimy w europejskim klimacie. Dziś zabieramy Was do rodzinnej firmy TAKO, która z targami Kids' Time związana jest od samego początku. Sprawdźmy zatem, jak polski producent wózków pozycjonuje najważniejsze w kraju wydarzenie branży dziecięcej na tle innych europejskich wystaw.
Wyjeżdżamy wspólnie, własną ekipą, budujemy wspólnie razem, mało nie dopuszczamy firm zewnętrznych. Może nawet dlatego, że byli i są do tej pory u mnie pracownicy, którzy lubią to budować. Jeden z pracowników powiedział, że gdyby nie twoje targi, to już bym chyba u ciebie nie pracował. On żyje tymi targami. Jak robiliśmy tych wyjazdów cztery do pięciu wystaw rocznie, sześciu nieraz. To była Kolonia, to były Kids Time, to był, to był, to były targi w Brnie, to były targi w Kijowie, to były targi w Rosji.
Wydaje mi się, że w tym roku objechaliśmy bardzo dużo targów, bo faktycznie i od Ameryki po, po Europę i teraz jeszcze niedługo będziemy się wystawiać na targach Harrogate. To patrząc spokojnie jest to klasa top trzy, top pięć. Tutaj zdecydowanie targi Kids Time się znajdują. Na, akurat w naszym temacie dziecięcym jest to top klasa.
Jak widać, międzynarodowe targi zabawek i artykułów dla rodziców i dzieci Kids' Time nie odstają od innych europejskich i światowych wydarzeń. A już za tydzień odwiedzimy inną częstochowską firmę Eko, producenta odzieży i tekstyliów dla dzieci. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu.